Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. To, o czym słyszymy w pierwszym czytaniu na osiemnastą niedzielę zwykłą, jest to fragment z szesnastego rozdziału Księgi Wyjścia, zdarzyło się zaledwie miesiąc po opuszczeniu przez Izraelitów niewoli egipskiej. Na tyle zapewne wystarczyły im zapasy żywności wyniesione z kraju faraonów. Zresztą w normalnych warunkach wędrówka do ziemi obiecanej nie powinna trwać dłużej jak miesiąc. Ale Bóg przez Mojżesza z wielu powodów nie prowadził swojego ludu najkrótszą drogą do ziemi obiecanej. Na pustyni, gdzieś między Zatoką Sueską, która jest odgałęzieniem Morza Czerwonego, a górą Synaj, lud zaczął szemrać przeciwko Mojżeszowi i jego bratu Aaronowi. Główną przyczyną tego był brak żywności. Takie szemranie za plecami, jak to udowodnił guru współczesnej psychologii Philip Zimbardo, jest pierwszym etapem do wybuchu otwartego buntu. Chodzi o sytuację, w której ludzie już nie rozmawiają ze sobą, nie próbują wspólnie rozwiązywać problemów, tylko petryfikują się w podziale na my i oni. Ci oni są winni wszystkiemu, co złe. Taka sytuacja całkowicie zaślepia. Wszystko wydaje się lepsze niż ci oni. Tak było i tym razem. To Mojżesz i Aaron zostali uznani za winnych zaistniałej sytuacji. Do tego stopnia, że obawiali się już ukamienowania przez wzburzony lud, który wprost zarzucał im złe intencje. Nagle niewola, którą Izraelici dopiero co opuścili, zaczęła funkcjonować w ich wspomnieniach jak raj na ziemi. Wracały wyidealizowane wspomnienia garnków rzekomo pełnych mięsa i dostatku chleba. Znowu, skąd my to znamy? Nam też wystarczyło dwa lata po transformacji ustrojowej, żeby część Polaków zaczęła gardzić wolnością i wołać: komuno wróć. Warto o tym pamiętać, żeby za bardzo nie gorszyć się postawą Żydów. Ostatecznie to szemranie ludu na pustyni skierowane było przeciwko Bogu, bo to z Jego polecenia Mojżesz działał i przemawiał. Dlatego sam Bóg postanowił interweniować, żeby swój plan wyprowadzenia Izraelitów do ziemi obiecanej doprowadzić do końca. Odpowiedzią na brak chleba w czasie czterdziestoletniej wędrówki przez pustynię stała się manna. Przypominam, że liczba czterdziestu lat to w Biblii symboliczny czas trwania jednego ludzkiego życia, czas trwania jednego pokolenia.
Czym była manna? Naukowcy nie są co do tego zgodni. Wskazują na wydzielinę produkowaną przez larwy żerujące na krzewach tamaryszkowych. Ta biała, słodkawa wydzielina formowana bywa w grudki wielkości drobnego grochu albo prażonego ryżu, około siedmiu milimetrów średnicy i bywa unoszona przez wiatr. Występuje ona w niektórych częściach pustyni od maja do lipca. Jeszcze inni wskazują na gatunek jadalnych porostów, które po wyschnięciu stają się białe, kruche i też są unoszone przez wiatr. Na czym zatem poleg- polegałby cud manny? Na tym, że zjawisko to występujące w naturze krótkoterminowo i bardzo lokalnie, trwało tym razem przez cały czas i przez całą drogę, aż do przekroczenia Jordanu i wejścia Izraelitów do ziemi obiecanej. Podobna uwaga dotyczy przepiórek, o których jest mowa w szesnastym rozdziale Księgi Wyjścia, ale ten fragment jest pominięty w niedzielnych czytaniach, dlatego i my nim się dzisiaj nie zajmujemy. Warto przy tej okazji dodać uwagę dotyczącą natury cudów. Kiedy Bóg sprawia cud, to nie działa wbrew stworzonej przez siebie naturze i wbrew prawom, które tej naturze nadał. Działa równolegle do natury, szanując jej, a właściwie swoje prawa. Dlatego Chrystus rozmnożył pięć chlebków dla pięciu tysięcy mężczyzn, o czym mówiłem przed tygodniem, ale kamieni w chleb przemienić na pustyni nie chciał. Dar manny jest nie tylko wyjściem Boga naprzeciw potrzebom Izraelitów, ale co trzeba podkreślić, jest także dla nich próbą wiary, o czym czytamy w Księdze Wyjścia. Chcę ich także doświadczyć, czy pójdą za moimi rozkazami, czy też nie. Dzięki temu darowi ustawał bowiem powód buntu przeciwko Bogu. Ziemia obiecana stawała się osiągalna. Nie było już wymówki, żeby wracać do Egiptu. Manna była chlebem wolności. Ale dochodziło do tego jeszcze jedno. Manna była dawana przez sześć dni w tygodniu codziennie. Każdy miał zebrać jeden omer, czyli około dwa i pół litra. Nie wolno było robić zapasów. Trzeba było wierzyć, że nazajutrz, następnego dnia, Bóg znowu da ten pokarm. Wyjątkiem był szabas, kiedy w duchu posłuszeństwa Bogu należało świętować.
W dążeniu do ziemi obiecanej Izraelici musieli się z tym pogodzić, że nie tylko dojście do celu, do ziemi obiecanej, ale także każdy ich dzień zależał od Boga. To była wielka próba zawierzenia. Głęboką medytacją nad cudem manny i, nad, i dziękczynieniem Bogu za ten cud jest psalm responsoryjny, psalm siedemdziesiąty ósmy. Co ważne, manna jako dar z nieba zostaje tam nazwana chlebem aniołów. A zatem już nie tylko pokarmem podtrzymującym codzienne życie wędrowców przez pustynię, ale czymś, dzięki czemu człowiek zostaje dopuszczony do niebiańskiego stołu. Ma udział w życiu niebian. To ważne dla naszych rozważań o słowach Chrystusa na temat Eucharystii jako pokarmu z nieba, o którym Chrystus mówi w szóstym rozdziale Ewangelii Świętego Jana. Do tego właśnie codziennego daru manny odwołują się ci, którzy dopiero co jedli do sytości chleb rozmnożony przez Chrystusa i którzy skłonni byli uznać go za tego proroka, czyli za nowego Mojżesza. W tym kontekście trzeba rozumieć ich żądanie: jaki więc znak uczynisz, abyśmy go zobaczyli i Tobie uwierzyli? Co zdziałasz? Ojcowie nasi jedli mannę na pustyni, jak napisano, dał im do jedzenia chleb z nieba. Przecież ci, którzy mówią te słowa, jeszcze poprzedniego dnia jedli do sytości rozmnożony przez Chrystusa chleb. Ale im chodzi o to, że chleb dany przez Mojżesza, czyli manna, były codziennie przez prawie czterdzieści lat dawane. I uważają, że tak powinno być dalej. Korygując te oczekiwania, Chrystus najpierw zwraca im uwagę, że nie Mojżesz, tylko Bóg dał im, a właściwie ich ojcom, mannę na pustyni. Następnie, że pokarm ten miał charakter wyłącznie doczesny. Wszyscy, którzy go spożywali, pomarli w swoim czasie. Pan Jezus ukierunkowuje oczekiwania ludu na to, co wieczne, ponieważ historia zbawienia nie jest powtarzaniem naokoło tego, co już było. Chrystus obiecuje chleb, który będzie pokarmem na życie wieczne. Na potwierdzenie tego, że ma On moc to uczynić, powołuje się na fakt, że Jego bowiem to pieczęcią swą naznaczył Bóg Ojciec. Dosłownie chodzi o to, że na nim swoją pieczęć odcisnął Bóg Ojciec, jak na pieczęci lakowej.
Pieczęć jest nadaniem urzędowej mocy zapisanemu słowu. Jest także potwierdzeniem wzajemnej przynależności. Czyli Ojciec, który na pustyni dawał ludowi mannę przez całą wędrówkę do ziemi obiecanej, upoważnił teraz Jezusa Chrystusa jako całkowicie do Niego przynależnego Syna Bożego, żeby swojemu ludowi dawał pokarm na życie wieczne. A nawet więcej, bo to On sam, Jezus Chrystus, narodzony w Betlejem. Betlehem to dom chleba. On jest tym chlebem, który zstąpił z nieba i życie daje światu. W Ewangelii, w Ewangelii ze strony tłumu pada również pytanie, co mamy czynić, abyśmy wykonywali dzieła Boże? Wykonywać dzieła Boga to inaczej wypełniać Jego wolę, podobać się Bogu. Oni mają bowiem świadomość, że ich przodkowie nie zawsze postępowali zgodnie z Bożą wolą, dlatego pomarli na pustyni, chociaż manny mieli przecież pod dostatkiem. I co im odpowiada Chrystus? Na tym polega dzieło Boga, abyście wierzyli w tego, którego On posłał. Czyli znowu, w kontekście cudownego pokarmu z nieba wraca problem wiary. Już nie tylko wiary w Ojca, ale także wiary w Jezusa Chrystusa. Bez wiary w Chrystusa i całkowitego zawierzenia Chrystusowi dar Eucharystii, o którym czytamy w, w kolejne niedzielę wakacji, będzie dla nas niezrozumiały. Tak jak był on niezrozumiały nawet dla uczniów Chrystusa. Na zakończenie przejmijmy się prośbą świętego Pawła, zapisaną w czytanym dzisiaj fragmencie listu do Efezjan. Apostoł prosi, żebyśmy wznieśli się ponad tylko światowe i próżne myślenie, a uwolnili się od czysto doczesnych żądz i przyoblekli się w nowego człowieka. Pomni na to, że powołanie do świętości i do życia wiecznego jest naszym powołaniem. Dalszy ciąg rozważań o Eucharystii będzie za tydzień. Dziękuję za komentarze i za subskrybowanie mojego kanału. Szczęść Boże, życzę owocnego przeżycia niedzielnej Eucharystii.